Hej, witajcie w krótkim filmiku ku przestrodze, żebyście nie wpadli w tą pułapkę, w którą ja dałem się złapać wczoraj Wargamingowi, a mianowicie na Tank Rewards za czwarty tier tych nagród mamy do wyboru dwie załogantki. Oprócz tego jeszcze 3 dni premki i 3 sloty, no i wyposażenie. Ja myślałem osobiście, że te załogantki są tak jakby z misji, czyli że dowódca ma żarówkę, ma bije, no i dodatkowo trzeci perk do wyboru. Ale oczywiście okazało się inaczej. Odebrałem sobie te załogantki. Owszem, wiedziałem, że to będą dwie dowódczynie z szóstym zmysłem. Ale Wargaming oczywiście w momencie, kiedy je dodali do moich baraków, zobaczcie, że są ważne do 1 kwietnia 2020 roku. Czyli na ich odbiór mamy dosłownie niecały tydzień na to, żeby je odebrać. Co no totalnie jest bez sensu. No, ja se trzymam po prostu załogantki, jako jakąś nową linię robię czy coś, żeby były, a tu musimy do 1 kwietnia je odebrać. I jeszcze co najlepsze, tutaj na setce sobie wziąłem tą załogantkę, bo pewnie ta załoga niedługo pójdzie na beczkę. No i oczywiście wziąłem sobie, przeniosłem i się okazało, że tylko żarówka bez bij. <laughs> Jeszcze naprawdę nie widziałem nigdy załogantki, którą byśmy dostali, która by nie miała bij zrobionej. No to jest naprawdę tak nie w porządku. Co prawda Wargaming nie mówiło, że to będzie typowa załogantka z misji, albo że będzie bija i szósty zmysł, ale definitywnie uważajcie na to, bo naprawdę szkoda, no szkoda marnować tak jakby tych kilku tysięcy punktów na te załogantki. Już według mnie lepiej premkę wziąć lub kredyty, jeśli ktoś naprawdę potrzebuje. No i z mojej strony to tyle. Krótki, krótki odcinek, mam nadzieję, że ustrzegłem was przed tym błędem i widzimy się w następnych. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce woda.